Na początku był gaz ziemny. Miliony lat temu gaz, jak ropa naftowa i węgiel, zebrał się pod ziemią. Dzisiaj wystarczy wydobyć go na powierzchnię. Po wydobyciu trzeba go oczyścić z dwutlenku węgla, azotu, butanu, propanu i wilgoci, a potem skroplić. Bo skroplony gaz zajmuje 600 razy mniej miejsca. To tak jakby zawartość samochodowego zbiornika paliwa zmieścić we flakoniku perfum. Technologia LNG to jedna z najbardziej innowacyjnych metod przesyłu gazu ziemnego. Polega na transporcie schłodzonego gazu w postaci skroplonej specjalnymi tankowcami do terminali regazyfikacyjnych. Te tankowce nazywane są metanowcami. Około 1/4 gazu ziemnego na świecie jest transportowana w ten sposób. Najwięksi producenci LNG na świecie to m.in. Indonezja, Trinidad i Tobago, Algieria, Malezja, Australia oraz Katar. Kiedy LNG przypłynie do Polski, wystarczy go wypompować i ogrzać, by znów zamienił się w gaz. Fachowo nazywa się to regazyfikacją. Gaz przywieziony do Świnoujścia popłynie dalej gazociągiem do tłoczni gazu w Goleniowie. A potem krajową siecią gazociągów do odbiorców w całej Polsce. Także do Twojego domu. LNG to Twoja wygoda i bezpieczeństwo.